Cześć, witam Was. Jak widzicie, przede mną model ukończony, biurko posprzątane, także nie pozostaje nam nic innego jak omówić zakończenie tego, tej, tej naszej zabawy z X-Wingiem. Może od początku, bo powiem szczerze, nie wiem, jakie nagrywałem filmy, na pewno był, unboxingu też nie było, bo pudełko było już dawno otwarte. Także, także tak, proszę Państwa, od początku. W zeszłą niedzielę była czterdziesta siódma rocznica, czterdziesta siódma rocznica z premiery pierwszego filmu z serii Gwiezdnych Wojen, także powiedzmy sobie szczerze, wtedy wszystko się zaczęło. A w związku z tym, że ja jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, no to postanowiłem to jakoś na szybko uczcić. A co mogłem zrobić na szybko? Na szybko mogłem sięgnąć do, do pudełka, które leży u mnie już od bardzo, bardzo dawna i zrobić model, który za bardzo, powiem szczerze, nie cenię sobie. Yy, tak jak wielu postaci z Gwiezdnych Wojen, tak samo i yy, tej maszyny też sobie nie cenię. No ale jakby nie było, jest to ikona. Nawet mam koszulkę. Yy, czyli model yy, rebelianckiego myśliwca, yy, w zasadzie maszyny wielozadaniowej, czyli T sześćdziesiąt pięć, yy, w tym przypadku to jest A dwa yy, X-Wing. Jest to model wydany przez Revell we wspaniałej skali jeden do pięćdziesięciu siedmiu, jak to Revell, i po prostu u mnie zalegał, bo mam taki duży, dużą pakę, dostałem kiedyś od znajomego. Dostałem taki wielki set i tutaj był T-Fighter oraz ten oczywiście X-Wing. I to u mnie tak leżało, leżało. T-Fightera zrobiłem jakieś dwa lata temu, wiecie o tym, bo robiłem o nim film. A tego X-Winga po prostu zwlekałem, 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 ale że, tak jak mówię, był delikatny clinch, były jakieś tam rzeczy, które, które mnie powstrzymywały, które mnie zniechęcały chwilowo do modelarstwa, a że znowu mam hype tak zwany na, na Gwiezdne Wojny, więc powiedziałem, jak nie teraz, to kiedy. Wyjąłem wszystko z pudełeczka i zacząłem po prostu to sklejać. Można nawet nie sklejać, bo tego sklejać nie trzeba. Jest to model tak zwany Snap Kit, można go zmontować bez użycia kleju oczywiście. Wszystko jest na, tak, na takie jak klocki na wcisk, więc po prostu tutaj nie ma potrzeby używania kleju. No oczywiście ja ze względu na to, że model będzie malowany i tak dalej, i tak dalej, tego kleju użyłem, wszystko posklejałem, wszystko porobiłem. I co? Tak jak mówię, jest to bardzo prosty model. Powierzchnie są fajnie zdetalowane ogólnie, jeśli chodzi o takie rzeczy, ale mówię, no nie ma tu takich wielu detali, jest taki bardzo czysty, bardzo prosty, bardzo taki schludny. Także, także jeśli, jeśli bardzo chcecie mieć X-Winga w swojej kolekcji, to warto dodać troszeczkę z złociszy <clears throat> i zakupić sobie po prostu model z firmy Bandai japoński. To są już pełno, pełnoprawne modele wycinane z ramek i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tam jest, detali jest dużo. No cena też niestety jest duża, ale mówię, i skala jest normalna, bo nie jest jakieś pięćdziesiąt siedem czy sześćdziesiąt pięć, jeśli chodzi o, o T fightera, którego mam tutaj. <clears throat> Także wszystkie te modele można kupić w normalnej skali, normalnej modelarskiej, więc jeśli byście się chcieli zdecydować, no te są o wiele tańsze oczywiście, no ale mówię, jak kto co chce. Także ja będę rekomendował Bandai'a, chociaż go nigdy nie sklejałem i chyba raczej nigdy nie będę sklejał ze względu na, na, na właśnie cenę, ale, ale tak jak mówię, wróćmy do tego modelu. Yy, oczywiście zestawowo jest to Red five, czyli yy, Luke'a Skywalkera pojazd, ten, którym, yy, w którym brał udział podczas ataku na Gwiazdę Śmierci. Jak to się skończyło, oczywiście wiemy. Yy, Ja Luke'a sobie nie cenię ogólnie, powiem szczerze. Tak jak już mówiłem, paru postaci z Gwiezdnych Wojen również innych, więc postanowiłem zrobić, zrobić coś innego. I dlatego mamy tutaj niebieskie oznaczenia, czyli jednym słowem dywizjon niebieskich, <clears throat> Blue Squadron tak zwany w Gwiezdnych Wojnach. I tu zdecydowałem się na oznaczenie, i tu teraz powiem na totalną pałę, mówię, a zrobię sobie numer trzy, czyli niebieski trzy. I co z tego wynikło, to, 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 to może opowiem później. Tak czy siak, model malowany jest tak, to było, powiem od razu. Najpierw zapodkładowałem go całkowicie na czarno. Zapodkładowałem go całkowicie na czarno, później metodą marblingu zrobiłem light greyem, po prostu na to nałożyłem jakieś tam takie maziaje. Później jeszcze to poprawiłem kolorem niebieskim, później jeszcze poprawiłem to kolorem brązowym, takim jasnym. Także to było bardzo, bardzo powierzchnia została mocno, mocno pokryta właśnie takimi marblingami, marmurkowaniem. I później <clears throat> całość pomalowałem C trzysta osiem, farbą C trzysta osiem od Gunze i tam później jeszcze jakieś były bodajże C trzysta pięć jeszcze do, czy C trzysta, sześćset osiem, troszeczkę ciemniejsze jeszcze użyłem, tak żeby porobić jakieś tam cieniowania i tak dalej, i tak dalej. No i to jeśli chodzi o malowanie, to <clears throat> było tyle. Później zaczęła się po prostu normalna i czysta zabawa z tak zwanym weatheringiem. Tu jeszcze zrobiłem jedną rzecz, że kabinę pomalowałem, osłonę pomalowałem kolorem R L M sześćdziesiąt pięć, czyli tym niemieckim, to jest light blue, bo tak było, tak było w Gwiezdnych Wojnach na myśliwcach. Tutaj na silnikach też porobiłem jakimś po prostu ciemniejszym szarym, Takie paski. Silniki malowałem metalizerami, to był aluminium, stal od A K i później od bodajże to było, to był Metal Color dwieście piętnaście miedź, copper i tutaj miałem po prostu dark, dark iron, dark iron, czyli dwieście czternaście. Także tak się wyżyłem na, na silnikach. Nie okapcałem ich oczywiście, bo to silniki jonowe, czyli tam się żadnych, żadnych spalin tam nie ma. Spalin dymowych, zresztą w kosmosie to nie wiem, czy coś się pali. Także są to silniki jonowe, one się nie, nie okapcały. No, po prostu jeszcze była cała zabawa z cieniowaniem. To użyłem kredek od A K, nakładałem efekty. Aha, te same niebieskie, niebieskie oznaczenia, bo tu na tym modelu nie ma kalek, oprócz tych pasków tutaj, które odchodzą i tak, i tak na, na silnikach. To są jedyne, jedyne kalki, znaczy nie jedyne kalki, które użyłem, ale, ale ogólnie które są. Te oznaczenia, mówię, one były na kalkomanii w kolorze czerwonym jako Red pięć. Ja to namalowałem. Użyłem tutaj farby Tamiya, yy, po prostu zmieszałem, zmieszałem niebieską z białą, żeby uzyskać taki po prostu taki lekko złamany kolor. I to później pokryłem wcześniej, te elementy, które, które malowałem na niebiesko, pokryłem chippingiem, fluid chippingiem od Tamiyi również. Nałożyłem farbę i później delikatnie zdrapałem. Efekt wyszedł bardzo fajny, także naprawdę to, to wygląda nieźle. On jest niestety przymocowany do podstawki, także, także muszę go tak, tak pokazać, ale te uszkodzenia farby całkiem fajne. Na bokach kadłuba jest to samo. I tutaj, jeśli się przyjrzycie, oczywiście mamy takie ślady, bo tu też były kalkomanie. E, tutaj takie czerwone oznaczenie wyrzutni torped protonowych i tutaj był taki czarny, po prostu szary, ciemno-szary, tak jakby prowadnica tych, tych torped, bo tu bo ogólnie powinna być dziura, taka wnęka, na, na tym modelu tego nie ma. Ale co? Malowałem oczywiście wszystkie elementy przed złożeniem, bo te skrzydła się ruszają, więc to musiałem wszystko porobić na rozmontowanym i do później, dopiero później połączyłem to w całość. Niestety okazało się, że tu jest taki rant, którego nie pomalowałem, więc musiałem to szybko zamaskować i pomalować jeszcze raz. I w momencie, kiedy <laughs> ściągałem taśmy, proszę ja was, te kalki mi odeszły. Także zostawiłem tak, że niby to jest low fees, a czemu by nie, także nikt mi nie, nie zabroni. Także mam takie po prostu ślady, bo to już było po, po weatheringowaniu, po, po, po tych wszystkich zabiegach brudzących, także taki efekt mi się podoba. Takie moje to jest, takie moje to jest yy, inne oznaczenie. Także dużo tu było dowolności oczywiście w, w sklejaniu tego, tego, tego modelu, w malowaniu, aczkolwiek wzorowałem się, mam li, literaturę, yy, mam wiele książek, yy, zdjęć w internecie jest też pełno, yy, także, także tutaj Jest to podparte faktami, że tak powiem, o ile mogę tak powiedzieć. I co? No i później myślałem sobie, no muszę jakiś opis wymyśleć, więc, więc zacząłem szukać tego Blue Tree, czy, czy w ogóle mamy jakie, jakiekolwiek informacje i już się zabierałem do wymyślania ja, ja jakichś y, y, rzeczy, ale okazało się, że mamy wszystko opisane. Na tym, na tej maszynie latała pilotka Jaldine Gerams y, i ona... Y, aha, w ogóle o co chodzi z tym Blue? Teraz będzie tak troszeczkę, troszeczkę lore gwiezdnowojennego, gwiezdnowojennego Wam tutaj yy, przytoczę. Otóż jak kręcili Nową Nadzieję, według scenariusza były trzy eskadry X-Wingów, które atakowały Gwiazdę Śmierci z Yavina cztery. Były to czerwoni, zieloni i niebiescy. I w momencie, kiedy, kiedy zaczęto robić efekty specjalne, się okazało, że niebiescy nie mogą być, bo po prostu gryzą się te elementy namalowane na modelach z blue screenem. Więc po prostu by to nie wyszło, więc szybko zmieniono nazwę eskadry na Gold. I dlatego mamy Green, Red i Gold. Yellow, przepraszam. Yellow, Red i Gold. I te, i te eskadry biorą, biorą udział w ataku na Gwiazdę Śmierci. A co się stało z niebieską? No właśnie o to chodzi. Niebieską, tajemnica niebieskiej eskadry, eskadry niebieskich, może tak lepiej to będzie brzmiało, rozwiązała się w momencie, kiedy został nakręcony Łotr jeden. Tam reżyser stwierdził, że właśnie zrobi eskadrę niebieską, która atakuje, która wspiera atak rebeliantów na, na planecie Archiwum Scarif. I tam po prostu eskadra niebieska wlatuje pod osłonę planetarną i w całości prawie że zostaje zniszczona tam. No, w momencie, kiedy Gwiazda Śmierci wykonuje to, co miała wy-, wykonywać, oni byli pod spodem, planeta ulega zniszczeniu i, i również niebieska eskadra, więc teoretycznie cała zostaje zniszczona. I tutaj fart niesamowity dla mnie, bo się okazuje, że niebieski trzy, czyli Blue trzy, nie zdążył wlecieć pod osłonę, zamknęła się brama, na tyle była daleko od tej osłony, że nie rozbiła się tak jak dwóch innych o, o bramę i udało jej się podciągnąć myśliwiec w górę i wzięła udział po prostu w, w, w bitwie orbitalnej. Także X-Wing przetrwał bitwę o Scarif, wrócił, czy brał udział w bitwie o Yavin, nie wiadomo. Ja po prostu zrobiłem sobie e, takiego mocno właśnie postrzelanego, widzicie tutaj strzały, ślady po strzałach blasterowych, które otrzymał, ale wytrzymał, gdyż ponieważ był bardzo Bardzo wytrzymałym myśliwcem gwiezdnym, także dał radę powrócić na Yavin po, po Scarif. Także taka to jest moja historia i to jest właśnie fajne, jeśli chodzi, jeśli mogę tutaj jeszcze dać taką wtrątkę, ja wiem, że może wielu z Was to nie interesuje, już wy, wyłączacie w tej chwili ten film, ale to mi się podoba właśnie w Gwiezdnych Wojnach, że faceci robią tak, jak było z Nową Nadzieją. Ralph McQuarrie namalował pojazd. Jakiś tam myśliwiec miał w głowie, George Lucas mu powiedział, że ma mieć skrzydła w kształcie litery X i tak dalej, i tak dalej. Ralph McQuarrie to zrobił, modelarze zabrali się do pracy i zrobili po prostu jakiś tam model. Zrobili model, prawda, poszli niedaleko, niedaleko studia, gdzie były kręcone Gwiezdne Wojny, był sklep Revella i Monograma i tam kupowali po prostu modele na kilogramy i z tych po prostu wyprasek sklejali, sklejali wszystko, żeby te modele zrobić. No i nagle my teraz sklejamy wtórnie modele zrobione na podstawie wyprasek tamtych. Także no to jest niesamowite, jeśli chodzi o modelarską, modelarską taką, takie życie, jak to wszystko się przeplata. Także robimy modeli, modele modeli zrobionych z innych modeli. Incepcja modelarska na pełnej. Także chyba to tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Oczywiście galeryjka, galeryjka będzie, e, prezentacja zdjęciowa będzie po filmie. Jak najbardziej. E, co jeszcze chciałem powiedzieć o Revellu? No właśnie chciałem powiedzieć o Revellu to, że to jest właśnie to. Dokupujecie sobie za ciężkie pieniądze, bo to naprawdę kosztowało bardzo dużo. Ja teraz nie powiem Wam ile, ale ten zestaw był dość drogi. I kupujecie sobie takie wielkie pudło, myślicie, ło, ale to będzie czad, nie? Ale to będzie czad. Zrobimy sobie taką dioramkę tutaj, będą się strzelały te, ten T-Fighter z X-Wingiem. No i co? I nie. I nie zrobicie sobie dioramki T-Fightera z X-Wingiem, bo ponieważ te dwa modele są w różnej skali. To jest po prostu, po prostu to jest jakiś, jakiś dramat. Tu Wam mogę pokazać, to jest pilot X-Winga tutaj, a to jest embrion z T-Fightera. Także widzicie, <laughs> jaka to jest, to nie jest troszeczkę skali, to jest prawie dwukrotna, dwukrotna skala, która po prostu y, tutaj została zastosowana przed, przez Revella. Także według mnie jest to totalny absurd, totalny, no bo jak tak można? No i, i co, co mam zrobić teraz z tymi dwoma, z tymi dwoma, jak one totalnie nie są w tej samej skali, nie? Ten jest dwa razy większy. Także no to Piu, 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 to, to, to nie gra. A poza tym, już abstrahując, TIE Fightera dostajemy na fantastycznej podstawce i możemy go sobie postawić. Natomiast X-Wing jest bez podstawki. Tą podstawkę dostałem tutaj dzięki Maciejowi. Pozdrawiam, pozdrawiam o, o, okropnie i dziękuję oczywiście. No więc no taki, kupujecie sobie taki zestaw i dostajecie modele, które poza tym, że są z jednego uniwersum, totalnie do siebie nie pasują, nie? Także po prostu brawo Revell. Brawo Revell, dlatego jeśli chcecie sobie zrobić coś z Gwiezdnych Wojen, uzbierajcie więcej pieniędzy i kupcie sobie Bandai'a, bo to ma wtedy, yy, tylko wtedy sens. Co prawda Revell czasami yy, przepakowywał Bandai'a, więc można się yy, natknąć na, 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 na właśnie na Bandai'a, ale yy, i nie będziecie musieli robić czegoś takiego jak ja, że ja po prostu poddodawałem tutaj kabelki w środku, tam w tych pa- panelach wziernikowych ze scratchu dorabiałem jakieś rzeczy, żeby te panele w środku wyglądały, że coś tam jest jednakowoż, bo one są po prostu, tylko tam jest jakaś wręga, jakaś rurka i koniec. Są puste. No, a tam po, powinno być pełno maszynerii, która tam robi z X-Winga tą fantastyczną maszynę kosmiczną. Także w tym gwiezdnowojennym stylu Was pożegnam. A jeszcze a propos modelarstwa i Gwiezdnych Wojen, jeszcze jedna jest fajna historia. To już na pewno już mnie nikt nie ogląda w, w tej chwili, ale jest fajna historia, że po Nowej Nadziei Kenner wypuścił taką serię X-Wingów metalowych ze światełkami i one, znaczy TIE Fighterów, przepraszam, i one tu z tyłu, bo tam się otwierało tak samo jak tutaj, tam był pilot i one tu z tyłu miały taki po prostu dings, do którego się wkładało bateryjkę. Tu się wkładało bateryjkę i po prostu wystawał tu taki, taki prostokątny, prostokątne coś. I to też służyło, że w momencie jak się bawisz, to go sobie tutaj trzymasz i ciup, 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 i sobie możesz tam strzelać, nie? I Kenner, Kenner wypuścił to jako po prostu zabawkę. I w momencie, kiedy kręcono e, e, Imperium kontratakuje, jest scena, kiedy Imperator ląduje, a może to było w Powrocie Jedi? Być może. Imperator ląduje, przelatuje właśnie prom na podku, na, na, tak, to było, to było, w, to było właśnie w, w Powrocie Jedi. E, prom ląduje na pokładzie Gwiazdy Śmierci i w tle lecą tam TIE Fightery właśnie, lecą TIE Fightery. No i co się okazuje, żeby po prostu zaoszczędzić sobie pracy, grupa modelarzy, która i specjalistów od efektów, która kręciła tam i robiła te rzeczy, zakupiła kilkadziesiąt tych zabawek Kennera I one tam na tych sznurkach przelatują, przelatują i robią po prostu tłok. No ale oczywiście widzowie tam analizują wszystko, wszystko, wszystko i nagle wypatrzyli, że niektóre T fightery mają tutaj z tyłu taki dings. I już fandom ruszył, już Retcon ruszył i proszę Państwa, one zostały ochrzczone jako taką rozwojową wersją T fightera do osłony właśnie Promo Tydirium ee, Imperatora, że one właśnie w tym tutaj mają taki specjalny dings, w którym jest ten, w którym jest hipernapęd oraz osłony tarcz, a czyli generatory pola tarcz, także, także to jest piękne. To jest <laughs> piękne, że to się samo, samo się nakręca. No poza tym tutaj nie muszę Wam opowiadać, ale proszę bardzo, tak jak mówię, Ralph McGuire, Ralph McGuire wymyślił jakiś pojazd, po prostu namalował, żeby to fajnie było, żeby George był zadowolony, modelarze to robią, a nagle później się okazuje, że, że fandom działa i no teraz na szybko tego nie znajdę oczywiście, ale mamy, o proszę bardzo, mamy przekroje, mamy jak działały silniki i wszystko, i wszystko, generatory i wszystko po prostu jest rozrysowane co do szczegółu, firmy, które produkowały dane elementy, wszystko, wszystko tutaj jest. Także za to ja lubię akurat bardzo toksyczny fandom Gwiezdnych Wojen. Lubię, jak to się wszystko rozrosło, lubię, jak to wszystko żyje i tym przydługim filmem tutaj zakończę naszą przygodę na tym kanale z Gwiezdnymi Wojnami na bardzo, bardzo długo. I tak chyba mnie w tej chwili nikt nie ogląda, więc nie ma sensu, żebym przypominał o moim Buy Coffee, Kitmodeler, pfu, Buy Coffee Teo łamane na Kitmodeler, bo i tak już tego nikt nie ogląda. Także trzymajcie się, następne wejście, następne live'y będą dopiero w następnym tygodniu, bo teraz weekend będzie zajęty, tak jak mówię, jadę na Baba Rybę, więc jeśli ktoś będzie na Baba Rybie w niedzielę, to możemy się spotkać, chwileczkę pogadać, zamienić parę słów. Ja nie będę się wy, wy, wystawiał, jadę tylko reportersko, gdyż w sobotę nie mogę być, bo jadę do Pardubic na pokazy. Miał być M dwa sześć dwa, niestety się zepsuł, silnik mu padł, ale w zamian będzie Hurricane. Także fajnie, bo Hurricane'a nigdy nie widziałem, oraz C czterdzieści siedem, który też ma robić pokaz dynamiczny. Także myślę, że będzie fajnie, oby tylko pogoda dopisała. Także co będzie następne na macie, tego nie wiem, jeszcze się nie zastanawiałem, ale mówię, chwila odpoczynku się przyda, także to chyba wszystko. Pozdrawiam Was, bracio modelarska. Haj, trzymajcie kciuki, bo jutro mam warsztaty modelarskie z dzieckami, także też będzie relacja, bo dostałem pozwolenie na robienie zdjęć i filmowanie. Będzie telewizja i radio, także uuu, fame, fame.
Dobra, to tyle. dwadzieścia jeden minut. Bardzo długi film, bardzo długi i nudny film. Także sekcja komentarzy dla Was. Pamiętajcie o Buy Coffee, pamiętajcie o prosto z pudła i pamiętajcie o tym, żeby kleić, modelować i bawić się przy tym najlepiej jak się da, bo to jest przecież najważniejsze. Kitmodeler. Over and out.